Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym na moim kanale YouTube odnośnie zakończenia kolejnej gry w tym roku 2023. A mianowicie kończymy, proszę Państwa, tym razem serię z gry Fortnite'a. Mam nadzieję, że Wam się seria spodobała. Dla przypomnienia, pierwsza seria, jaka się zakończyła w tym roku, była oczywiście z gry Overcooked Jesz ile chcesz, a teraz kończymy sobie, moi drodzy, Fortnite'a. Tak jak wcześniej wspomniałem, mam nadzieję, że Wam się seria spodobała. Było w tej serii 17 odcinków z Fortnite'a, także mam nadzieję, że nie jest to ani mało, ani za dużo, tak w sam raz bym powiedział. Fajnie było odświeżyć tą serię na moim kanale po tylu latach, bo jak dobrze wiecie, oczywiście kto mnie subskrybuje, oczywiście dawna z dawnego ta seria już miała okazję być na moim kanale kiedyś. No i postanowiłem, że w roku 2023 zrobimy sobie po prostu odświeżenie tej gry po tylu latach. Tam nie wiem, nie nagrywałem tej gry około 3 lat albo 4 nawet, chyba nawet więcej bym powiedział. Więc jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz koniecznie, co myślicie o tej grze, czy fajnie było wrócić do tej gry i tak dalej, i tak dalej. Również też robię taki filmik, żeby Was się o to zapytać. Taki jest właśnie cel tego filmu. Czy Wam się ta seria spodobała? Moi drodzy, kończymy serię z Fortnite'a. Ja mam dla Was przygotowane kolejne gry, ale tego Wam na razie nie będę zdradzał, bo po co? Dowiecie się po prostu w kolejnych filmikach właśnie takich informacyjnych jak ten. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia już niebawem w kolejnej serii. Cześć!